Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Dobry wieczór, witam Gorlice. Jestem, proszę Państwa, teraz w Gorlicach, gdzie właśnie rozpoczął się Festiwal Folkowy Cztery Strony Karpat w Gorlicach. Koncerty muzyczne na scenie, stoiska gastronomiczne różnego rodzaju, a czy gastronomiczne, to za chwilę się okaże, bo przejdę szybko przez stoiska, za chwileczkę trzeba koncert nagrywać. Dzisiaj i jutro w Gorlicach Festiwal Cztery Strony Karpat. Pogoda dopisuje, piękna miejscówka. Warto odwiedzić Gorlice, proszę Państwa. Także cóż, dużo gadać. Lecę po stoiskach. Szanowni Państwo, zaczynam od stoiska wina węgierskiego z Egeru, proszę Państwa. Do wyboru, do koloru, tak samo święto wina w Gorlicach, tylko cztery strony Karpat, tak samo święto wina w Jaśle, proszę Państwa, które trwa również do jutra, no i karpackie klimaty, które również do jutra w Krośnie trwają. Teraz, proszę Państwa, Gorlice, cztery strony Karpat, ważna, wa, ważna rzecz, wina, również wisienka na torcie czterech strony Karpat w Gorlicach. Także warto odwiedzić to stoisko dzisiaj i jutro. Tutaj pani, proszę Państwa, próbować, a będziecie Państwo zafascynowani i zadowoleni. Także, proszę Państwa, lecę dalej. Oprócz y, takich stoisk z winiem, tutaj, proszę Państwa, bańki mydlane, proszę Państwa, za mną. Także lecę dalej do kolejnych stoisk. Szanowni Państwo, czuć te smaki Gorlic, czuć, proszę Państwa, naprawdę czuć te smaki. Proszę Państwa, tutaj stoisko, przepraszam bardzo, proziaki, tutaj ta pani góralka, można powiedzieć, <clears throat> robi. Do tego miód, proszę Państwa, yy, dżemik. Także prozioki gorlickie, oferta kulinarna. Można nabyć dzisiaj i jutro, proszę Państwa, na festiwalu Strony Karpat, cztery strony Karpat w Gorlicach, proszę Państwa. Czuć te zapachy warto, bo przyciągają zapachy tych prozioków, proszę Państwa. Także lecę dalej.
Szanowni Państwo, obróbka ręczna z drewna. Takie oto miski, łyżki, proszę Państwa. Można obejrzeć, nabyć różne takie figurki z drewna robione własnoręcznie przez artystę rzeźbiarza, proszę Państwa. Deski do krojenia, proszę Państwa. Przepraszam, bo mówiłem, osy są. Bo jest za dużo tych os. Także odwiedzać, oglądać. Same dobre rzeczy, proszę Państwa. Tak i stoisko z winem węgierskim, tak samo stoisko z rękodziełem artystycznym. Tutaj kromki z dżemem można też skosztować. Dzieje się w Gorlicach.
Są bardzo wygodne. Wszystko niespodziewanego festiwali.
Szanowni Państwo, gołąbeczki, można skosztować i pierogi kół gospodyń wiejskich w Kobylance, wylepianki z Kobylanki, proszę Państwa.
Ich koncerty były transmitowane między innymi przez B B C, W R D trzy oraz Polskie Radio Program pierwszy i trzeci oraz między innymi koreańską stację M B C.
Festiwal Cztery Strony Karpat w Gorlicach.
Zespół już za chwilę pojawi się na scenie, a ja w tym momencie chciałbym zaprosić na nią gospodarza miasta, burmistrza Gorlic Rafała Kukle oraz dyrektora Gorlickiego Centrum Kultury Janusza Ziębę, którzy oficjalnie Państwa bardzo serdecznie i gorąco przywitają na dziesiątym jubileuszowym festiwalu Cztery Strony Karpat.
Także do wyboru, do koloru. A tutaj, proszę Państwa, mamy, co to jest? Leczo i jak? Barszcz? I barszcz ukraiński. Także dzisiaj, jutro festiwal Cztery Strony Karpat w Gorlicach. Przybywać, kosztować. Może za chwileczkę ja też skosztuję, tylko na razie zaczyna się część artystyczna na scenie w Gorlicach.
Duże brawa dla panów, witamy serdecznie.
Pogoda dopisuje, jest gorąco, także przyjeżdżać.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, witam Państwa, witam zaproszonych gości, witam serdecznie naszych
Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Dobry wieczór, witam Gorlice. Jestem, proszę Państwa, teraz w Gorlicach, gdzie właśnie rozpoczął się Festiwal Folkowy Cztery Strony Karpat w Gorlicach. Koncerty muzyczne na scenie, stoiska gastronomiczne różnego rodzaju, a czy gastronomiczne, to za chwilę się okaże, bo przejdę szybko przez stoiska, za chwileczkę trzeba koncert nagrywać. Dzisiaj i jutro w Gorlicach Festiwal Cztery Strony Karpat. Pogoda dopisuje, piękna miejscówka. Warto odwiedzić Gorlice, proszę Państwa. Także cóż, dużo gadać, lecę po stoiskach. Szanowni Państwo, zaczynam od stoiska wina węgierskiego z Egeru, proszę Państwa. Do wyboru, do koloru, tak samo święto wina w Gorlicach, tylko cztery strony Karpat, tak samo święto wina w Jaśle, proszę Państwa, które trwa również do jutra, no i karpackie klimaty, które również do jutra w Krośnie trwają. Teraz, proszę Państwa, Gorlice, cztery strony Karpat, ważna, wa-, ważna rzecz, wina, również wisienka na torcie czterech strony Karpat w Gorlicach. Także warto odwiedzić to stoisko dzisiaj i jutro u tej pani, proszę Państwa, próbować A będziecie Państwo zafascynowani i zadowoleni. Także proszę Państwa, lecę dalej. Oprócz takich stoisk z winiem, tutaj proszę Państwa bańki mydlane, proszę Państwa, za mną. Także lecę dalej do kolejnych stoisk. Szanowni Państwo, czuć te smaki Gorlic, czuć, proszę Państwa, naprawdę czuć te smaki. Proszę Państwa, tutaj stoisko, przepraszam bardzo, yy, proziaki, tutaj ta pani góralka, można powiedzieć, <clears throat> robi. Do tego miód, proszę Państwa, yy, dżemik. Także prozioki gorlickie, oferta kulinarna. Można nabyć dzisiaj i jutro, proszę Państwa, na festiwalu Strony Karpat, cztery strony Karpat w Gorlicach, proszę Państwa. Czuć te zapachy warto, bo przyciągają zapachy tych prozioków, proszę Państwa. Także lecę dalej. Szanowni Państwo, obróbka ręczna z drewna. Takie oto miski, łyżki, proszę Państwa. Można obejrzeć, nabyć różne takie figurki z drewna robione własnoręcznie przez artystę rzeźbiarza, proszę Państwa. Deski do krojenia, proszę Państwa. Przepraszam, bo mówiłem, osy są. Za dużo tych os. Także odwiedzać, oglądać same dobre rzeczy, proszę Państwa. Tak i stoisko z winem węgierskim, tak samo stoisko z rękodziełem artystycznym. Tutaj kromki z dżemem, można też skosztować. Dzieje się w Gorlicach.
Są bardzo wygodne. Wszystko niespodziewanego festiwali.
Szanowni Państwo, gołąbeczki, można skosztować pierogi kół Gospodyń Wiejskich w Kobylance, wylepianki z Kobylanki, proszę Państwa.
Ich koncerty były transmitowane między innymi przez B B C, W R D trzy oraz Polskie Radio Program pierwszy i trzeci oraz między innymi koreańską stację M B C.
Festiwal Cztery Strony Karpat w Gorlicach.
Zespół już za chwilę pojawi się na scenie, a ja w tym momencie chciałbym zaprosić na nią gospodarza miasta, burmistrza Gorlic Rafała Kuklę oraz dyrektora Gorlickiego Centrum Kultury Janusza Ziębę, którzy oficjalnie Państwa bardzo serdecznie i gorąco przywitają na dziesiątym jubileuszowym festiwalu Cztery Strony Karpat.
Także do wyboru, do koloru. A tutaj, proszę Państwa, mamy, co to jest? Leczo i jak? Barszcz? I barszcz ukraiński także. Dzisiaj, jutro festiwal Cztery Strony Karpat w Gorlicach. Przybywać, kosztować. Może za chwileczkę ja też skosztuję, tylko na razie zaczyna się część artystyczna na scenie w Gorlicach.
Duże brawa dla panów, witamy serdecznie.
Pogoda dopisuje, jest gorąco, także przyjeżdżać.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, witam Państwa, witam zaproszonych gości, witam serdecznie naszych i miastem Gorlice. Gorlickim Rybniku. Serdecznie burmistrza miasta Gorlice, pana Rafała Kukla. Witam bardzo serdecznie, witam Państwa.
Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska Okolice, ze mną zespół Wołosi, Folkowy Festiwal, Cztery Strony Karpat w Gorlicach. Dla wszystkich czytelników stron na Facebooku Koncertomania Jasielska Okolice z pozdrowieniami. Szanowni Państwo, rozpoczęły się koncerty pierwszego dnia sobotniego Czterech Stron Karpat w Gorlicach, na scenie zespół Wołosi, a więc w tym czasie ja też oglądam stoiska, za chwileczkę może gołąbków spróbuję. Powrócę do Wylepianki z Kobylanki u gospodyń wiejskich. Można degustację teraz? Także będzie degustacja, proszę Państwa. Jak smakuje, jak smakuje w Kobylance, zaraz się przekonamy. Będziemy próbować właśnie. Także degustacja. To jest barszcz ukraiński. Dziękuję bardzo. Muszę jedną ręką, o, przełożę sobie w ten sposób i próbuję barszcz ukraiński. Bardzo ładny, czerwony. Państwu pokażę w ten sposób. Proszę Państwa, niebo w gębie, niebo w gębie. Naprawdę warto odwiedzić Kobylankę, bo tam tak dobrze smakuje. Proszę Państwa, że aż wyprowadziłbym się tam. Także smacznego! Lecę za chwilę dalej.
Szanowni Państwo, w trakcie dwudniowego festiwalu folkowego Cztery Strony Karpat w Gorlicach, oprócz stoisk z winem, stoisk z pierogami, czy barszczem ukraińskim, czy pierogami, czy rękodziełem artystycznym i koncertami muzycznymi, dla najmłodszych czeka dmuchany plac zabaw na rynku w Gorlicach, który również nie tylko wydarzenia kulturalne w Gorlicach, ale również też jest czynny w normalnych dniach, proszę Państwa. Także na scenie koncerty, publiczność dopisuje, ludzi przybywa, proszę Państwa, do Gorlic. Festiwal folkowy Cztery Strony Karpat trwa na całego. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice prosto z Gorlic. Szanowni Państwo, tutaj ciekawa rzecz, proszę Państwa, jestem u pszczelarza właśnie, miody, proszę Państwa. Ten rok jest miodowy, naprawdę, czy w Gorlicach, czy w Jaśle, proszę Państwa. Mówię, że rok jest miodowy. Dużo owadów, os, pszczół, tutaj takie akwarium właśnie, można powiedzieć, z pszczołami, można oglądać, jak właśnie zbierają w pasiekach. Tak, tak, można nabyć miody, proszę Państwa. Tutaj takie świeczki o zapachu miodu. Przytulanka, jak ktoś woli do spania. Tak. Taki strój to jest chyba pszczelarski. Tak, dla dzieci. Dla najmłodszych strój pszczelarski.
Wycieczki do pasieki dzieci
Do pasieki. Warsztat też.
Oczywiście, tu przy
Także jeżeli ktoś się interesuje pszczelarstwem, czy pociecha wasza, wystarczy wpaść do pana tutaj prosto z Sękowej.
Zapraszamy do Sękowej.
Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania, Jasielska i okolice. Również polecam. Cztery strony Karpat, Gorlica.
Zapraszamy.
Szanowni Państwo, tak na szybciutko zespół Fosi wystąpił przed chwilą na scenie. Tutaj stoisko tak samo z serami, proszę Państwa, tak jak u nas w Jaśle święto sera połączone z nie ma wina. To tak samo w ramach czterech stron Karpat w Gorlicach można nabyć takie sery, zadegustować przede wszystkim można u tych pań tutaj dzisiaj, jutro w Gorlicach. Także można skosztować? Yy, to trzeba wziąć, proszę Państwa, wykołaczki. I proszę Państwa, delektuje ser. Mi to przypomina troszeczkę do jabłka podobnego, ukrojonego. Ale to jest ser, żeby było jasne, więc kosztuje. Mm. Mm. Naprawdę, naprawdę al dente, jak to mówi. Fantastic, fantastic, naprawdę. Warto wybrać się y, do Go- Gorlic, proszę Państwa, również jutro do tych pań, bo naprawdę smakuje wyśmienicie. Szanowni Państwo, pierwszy dzień festiwalu folkowego Cztery Strony Karpat w Gorlicach powoli zbliża się ku końcowi. Na scenie zespół Tołhaje. Tłumy, proszę Państwa, w Gorlicach. Już wkrótce fotorelacja i relacja z pierwszego dnia festiwalu folkowego Cztery Strony Karpat w Gorlicach na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. I do zobaczenia znów jutro w Gorlicach, proszę Państwa, na kolejnej dawce festiwalu folkowego Cztery Strony Karpat, proszę Państwa, koncerty muzyczne, degustacje, stoiska z winami i wiele innych atrakcji. Do zobaczenia jutro w Gorlicach, a wcześniej Jaśle na dniach Gmina Szymon Konieczny, Dodamy koncertowania Jasielska i okolice.